Szanowni Państwo, swoje wystąpienie chcę też skupić na dwóch aspektach, ponieważ zajmując się i prawem administracyjnym, również zajmuję się prawem Unii Europejskiej, więc będę chciał troszeczkę też ekstrapolować te kwestie związane z zasadą wolności religijnej do tego, co dzieje się również w Unii Europejskiej i w jaki sposób również to, o czym Państwo dyskutujecie od wczoraj, przekłada się na to, co dzieje się również w dzisiejszej Europie, bo to i zarówno z punktu widzenia społecznego, ale i prawnego jest niezmiernie istotne. Chciałem też powiedzieć, że i to myślę, że tutaj byłaby też taka możliwość do rozważenia, że od jakiegoś czasu realizujemy taki ruch społeczny Europa Christi. Europa Christi, który ma dać no, powrót, przynajmniej podtrzymanie tych chrześcijańskich korzeni europejskich, które dzisiaj gdzieś tam szybko są próbowane usunąć się, ich próbuje wyrugować, nie tyle też życia społecznego, ale przede wszystkim z funkcjonowania Unii Europejskiej. I myślę, że to jest też dobre miejsce do tego, abyście Państwo również mogli się do tego ruchu włączyć, ponieważ, jak też później się do tego odniosę, te dwa płuca Europy muszą razem stanowić pewną tożsamość. I również o tej tożsamości narodowej w ramach Europy pod kątem również kwestii, które Państwa interesują, chciałbym powiedzieć. Tak się złożyło, że 2 tygodnie temu właśnie organizowaliśmy taką konferencję Europa Christi, gdzie rozmawialiśmy o tożsamości narodowej w ramach Unii Europejskiej, czyli tym, co kształtuje różne elementy. I stąd myślę, że to będzie też w jakiś sposób ten przyczynek do tego, żeby połączyć te kwestie. Myślę, że już te pierwsze elementy, które chciałem Państwu przedstawić, one tutaj dokładnie wybrzmiały. Ja chciałem tylko zwrócić uwagę na tą kwestię dotyczącą wolności religijnej w okresie tworzenia się II Rzeczypospolitej, no i tworzenia, dążenia do autokefalii. Mianowicie traktat wersalski akceptował zasadę wolności religijnych i przede wszystkim no można powiedzieć, że narzucał państwom, które go podpisują, aby te zasady były respektowane. Tutaj pan profesor Bardzo dokładnie przedstawił, jak to funkcjonowało w tych latach następnych. Myślę, że też część z nas mogła mieć w jakiś sposób porównanie do tego, co czasami obserwujemy w naszym życiu politycznym, jak łatwo, bo niektórzy uważają, że lata minęły i polityka idzie do przodu i to wszystko się zmienia, a to się okazuje, że tak naprawdę chyba jednak jest wszystko w pewnym status quo, jeżeli chodzi o to życie polityczne, tworzenie aktów prawnych różnej rangi i potem ich stosowania i wprowadzania w życie. A więc tutaj raczej nic w tym zakresie się nie zmienia. I w moim przekonaniu, jeżeli spojrzymy na kwestie, które dotyczą tych dwóch tomosów, które sprawiły, że została przyznana autokefalia dla Kościoła, to widzimy, że to stanowiło takie od strony również prawnej podwaliny do tego, aby dbać o zachowanie tych zasad dotyczących wolności religijnej. Oczywiście państwo polskie w tamtym okresie niestety prowadziło tą politykę, która nie do końca przyniosła skutek, a więc tutaj Druga Rzeczypospolita pod tym względem nie do końca można powiedzieć, że spełniła oczekiwania, bo gdyby ta polityka była polityką łączącą, to na pewno dzisiaj nie byłoby tych różnych też historycznych zaszłości, ale być może również byśmy zachowali swoją bardziej taką tożsamość. I patrząc z punktu widzenia międzynarodowego, przede wszystkim na akty prawne, to w pierwszej kolejności chciałem zwrócić uwagę na Europejską Konwencję Praw Człowieka, która wprost wskazuje, że każdy ma prawo do wolności myśli, sumienia i religii. I to, w jaki sposób zostało to określone w tej konwencji, powinno być stosowane do wszystkich kościołów, do wszystkich obywateli, ale ten cały proces, który już później za kilka lat rozpoczął się, czyli w Europie, czyli tworzenie Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej, którą dzisiaj mamy w postaci Unii Europejskiej, nie zawsze te kwestie regulował. Chociaż jak za chwilę Państwo zobaczycie, początki nawet były obiecujące. Jeżeli chodzi o <clears throat> traktat ustanawiający wspólnoty europejskie, to w tym traktacie nie znalazły się odniesienia do kościołów i wspólnot religijnych jako samodzielnych podmiotów, które mogłyby wpływać na życie publiczne, a pojawiły się tam chociażby partie polityczne. Więc z tego punktu widzenia niektórzy uważają, że to jest oczywiście niełączenie do życia publicznego kwestii wyznaniowych związanych z wolnością religijną, ale z drugiej strony na pewno w jakiś sposób umniejszyło to w tym początkowym okresie tworzenia wspólnej Europy tych elementów, które no, mogłyby być tą wartością dodaną, wnoszone przez chociażby właśnie kościoły i związki wyznaniowe. I później mamy okres, który tak naprawdę dzisiaj jest wypierany przez zwłaszcza polityków, którzy bardzo wspierają Unię Europejską, dlatego że mieliśmy taką dekadę traktatów. Dekadę traktatów, które no, przeformatowały tą wspólnotę europejską w Unię Europejską jako organizację o charakterze gospodarczym, która dzisiaj funkcjonuje. I ta dekada traktatów zaczęła się przede wszystkim od traktatu z Maastricht. Traktatu z Maastricht z 1992 roku, który bardzo dobrze określał zasady dotyczące wolności religijnej. Możemy tutaj zobaczyć, że pojawiło się coś, co dzisiaj widzimy, że jest no, praktycznie stawiane do góry nogami, czyli wychowanie dzieci zgodnie z ich przekonaniami religijnymi w ramach edukacji szkolnej. A więc są to elementy, które jeszcze w tamtym okresie znakomicie wpisywały się no, w ten taki, można powiedzieć, faktycznie chrześcijański wymiar Europy. Oczywiście tutaj traktat spoglądał na te kwestie z punktu widzenia indywidualnego, bo w ujęciu instytucjonalnym nie została wprowadzona ochrona wolności religijnej, ale co jest istotne, już od tego momentu pojawiły się elementy, które wskazywały na respektowanie tożsamości narodowej państw członkowskich. I to jest coś, jeżeli mówimy o tożsamości narodowej państw członkowskich, co można powiedzieć łączy kwestie dotyczące wolności religijnej wszystkich wyznań i kościołów, które w danym państwie członkowskim znajdują się i funkcjonują. Czyli chodzi o respektowanie przez przepisy prawa Unii Europejskiej tych kwestii, które są właśnie tutaj ustalone. I w dalszej kolejności mamy traktat amsterdamski, w trakcie którego tworzenia pojawiła się klauzula o kościołach. Dzisiaj jest to, tak jak już wspominam, no można powiedzieć dla niektórych tabula rasa, ponieważ nie chcą w ogóle odwoływać się do tego, że w ogóle takie elementy pojawiały się w dyskusji w ramach Unii Europejskiej dotyczącej tej klauzuli. I przede wszystkim chodziło tam, jak tutaj Państwo możecie zobaczyć, że Unia Europejska szanuje status, z jakiego korzystają na mocy prawa krajowego, bo musimy to podkreślić, że dzisiaj mamy te dążenia ze strony Unii Europejskiej do podbierania, czyli tego systematycznego takiego odcinania tych kompetencji prawa krajowego poszczególnych państw członkowskich na rzecz kompetencji unijnych dla kościołów, stowarzyszeń, wspólnot religijnych i go nie narusza. Ta klauzula co prawda nie została wpisana wprost do traktatu, ona została wpisana do takiego protokołu dodatkowego. Niemniej jednak wielu przedstawicieli nauki uważa, że i tak był to sukces. Oczywiście były też państwa, które temu się przeciwstawiały, ale co ciekawe, Niemcy były za tym, żeby tą klauzulę o kościołach wprowadzić. Następnie mamy kolejny traktat, który tak mniej więcej zamykał tą dekadę traktatową, traktat nicejski. I również wtedy została przyjęta Karta Praw Podstawowych. Karta Praw Podstawowych, w której, jak tutaj widzimy, zostały również zawarte elementy sankcjonujące prawo do wolności myśli, sumienia i religii. I jak tutaj możemy też dalej zobaczyć, że są to kwestie związane z uczestniczeniem w nabożeństwach, nauczanie, zwyczaje i obrządki, a więc nie było w ogóle żadnej kwestii dotyczącej oddzielenia tych kwestii związanych z wolnością religijną, z praktykami religijnymi od kwestii publicznych, o czym też bardzo często słyszymy w ostatnich latach. Trzeba też wskazać, że o czym też nie do końca opinia publiczna jest informowana, że Karta Praw Podstawowych została usankcjonowana, co prawda troszeczkę późno, ale tak, w traktacie lizbońskim. A więc stała się wówczas taką samą rangą jak traktaty, w związku z czym mamy to traktatowe zapewnienie dotyczące wolności religijnej. Bardzo często też słyszymy w przestrzeni medialnej to odwołanie, że traktaty to jest to najwyższe prawo Unii Europejskiej, trzeba ich wprost stosować, a więc tutaj jest. No, nie można temu zaprzeczyć, żeby w jakikolwiek sposób to się nie zmieniało. I to jest jeden z takich elementów, można powiedzieć też momentów przejściowych, zwłaszcza jeżeli chodzi o traktat lizboński, dlatego że traktat lizboński miał doprowadzić do tego, aby usprawnić funkcjonowanie Unii Europejskiej i stworzył podział kompetencji, które wcześniej były regulowane traktatami, ale wtedy już pojawił się podział kompetencji na kompetencje wyłączne, które przynależą do Unii Europejskiej, czyli na przykład strefa euro. Jeżeli ktoś już tam się znajduje, no to wówczas jest Europejski Bank Centralny i on tym zawiaduje, na kompetencje dzielone pomiędzy Unią Europejską a państwa członkowskie i kompetencje wspierające. Kompetencje wspierające, co do których zasadniczo Unia Europejska nie wtrąca się w ich realizowanie przez państwa członkowskie, ale musimy na przykład pamiętać o tym, że w kompetencjach wspierających mamy chociażby kwestie związane z edukacją i tutaj już mamy pojawiający się konflikt dotyczący tworzenia Europejskiego Obszaru Edukacyjnego, który niestety będzie ograniczał kwestię dotyczącą wolności religijnej, a z drugiej strony mamy również chociażby kwestie dotyczące zdrowia, gdzie pojawia się kwestia związana z aborcją jako podstawowym prawem człowieka. A więc to są działania, które pojawiają się w tych ostatnich latach i które mają ten sposób taki, można powiedzieć, powolny i pełzający przejmować kompetencje poszczególnych państw członkowskich. Trzeba pamiętać też o tym, że jest to w ogóle kwestie związane z wolnością religijną są podstawą kształtowania tożsamości narodowej. Jeżeli spojrzymy na naszą historię jako Polski, to widzimy, że Kościół prawosławny jest nierozerwalnie związany z naszą historią. Czasami było lepiej, czasami było gorzej, no ale nikt nie może powiedzieć, że jesteśmy dla siebie obcy. Wspólnie tworzyliśmy naszą historię, wspólnie tworzyliśmy naszą kulturę i w dalszym ciągu chcemy to realizować. W związku z czym to są elementy, które muszą odnaleźć się w tym zderzeniu z tworzeniem perspektywy, można powiedzieć, takiej edukacyjno-administracyjnej ze strony Unii Europejskiej, które muszą być zachowane. Jeżeli zachowamy naszą tożsamość narodową, to również będziemy zachowywali tożsamość naszych kościołów, związków wyznaniowych i to będziemy mogli w stanie przekazać dalej dla swoich dzieci. I teraz łącząc te elementy prawne z tymi elementami duchowymi, tak jak na początku wskazywałem, Ojciec Święty Jan Paweł II wskazywał o tym, że Europa, żeby była jednością i żeby zachowała swoją wierność tradycji chrześcijańskiej, musi oddychać dwoma płucami. No, myślę, że jesteśmy w takim gronie, że byłoby mi niezręcznie w ogóle tłumaczyć te kwestie wobec Państwa, bo to Państwo jesteście ekspertami w tej dziedzinie relacji pomiędzy Zachodem a Wschodem Europy, zwłaszcza w tych relacjach kościołów, ale wydaje mi się, że możemy się zgodzić co do jednego, że próby wprowadzania tych zmian, które pojawiają się ze strony Unii Europejskiej, na pewno nie sprzyjają temu połączeniu tych dwóch płuc Europy. I niezależnie od poglądów politycznych, które każdy z nas ma, to są rzeczy, które powinny być ponad pewnymi dyskusjami politycznymi, dlatego że prawo powinno być jasne, ale w wielu elementach to prawo też powinno wypływać z tego prawa naturalnego. Ja akurat stoję na stanowisku, że w kwestiach takich jak chociażby życie nie możemy stawiać pierwszeństwa tego prawa stanowionego przed prawem naturalnym, bo to jest po prostu niezgodne z naturą człowieka i z tymi elementami, które tworzy nasza wiara chrześcijańska. Więc to są takie, można powiedzieć, łączniki, które powodują, że te kwestie związane z funkcjonowaniem poszczególnych kościołów, związków wyznaniowych i ich obecność w dzisiejszej Europie, ich, można powiedzieć, gwarancje w aktach prawa międzynarodowego i prawa europejskiego muszą być nieustannie podkreślane, dlatego że jeżeli tego nie będziemy robili, to będzie to schodziło na dalszy plan. A już tak na koniec, w takiej wolnej dygresji, zawsze też to staram się zwrócić uwagę, że jeżeli spojrzymy na inne religie na świecie i spojrzymy, jak wyznawcy tych religii bardzo dbają o to, żeby te religie przetrwały. Już nie chcę wymieniać tych religii, ale widzimy też, jak to postępuje również w Europie, no to widzimy, że tak naprawdę chyba sami decydujemy się na to, że jesteśmy w odwrocie. I teraz musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy to wszystko, co działo się przed II wojną światową, w okresie II Rzeczypospolitej, czyli te działania, które przyznały autokefalię, prawda? Czy te działania, które sprawiły, że Kościół prawosławny ma to swoje należyte miejsce, one w dalszym ciągu będą oddziaływały na to, żebyśmy się odnaleźli jako ta tożsamość europejska, chrześcijańska, czy niestety będziemy zdani na to, że będziemy musieli po prostu schodzić do jakichś małych wspólnot religijnych, do katakumb, wracać do tego, jak funkcjonowali pierwsi chrześcijanie i tak naprawdę oddając to pole dla obcych, bo Europa jest chrześcijańska, Europa musi oddychać tymi dwoma płucami i Europa musi tworzyć prawo, które będzie zgodne z tymi wartościami. Prawo, które będzie starało się wyrugować te wartości, odsunąć te kwestie dotyczące wolności religijnej, tak naprawdę nie jest prawem, które my jako chrześcijanie moglibyśmy zaakceptować. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Przepraszam za być może niedociągłości, może za bardzo też swoją stronę chciałem to przedstawić, ale dziękuję bardzo.